Komercyjny czołg, którym możesz pracować dosłownie na każdej powierzchni, a do tego można kupić ją w Polsce. Zobacz pojazd, który może być idealną bazą dla każdej usługi. Wozidła gąsienicowe firmy Prinoth Panter to gama maszyn, która jest nośnikiem osprzętów, gdzie potrzeba pracy w ciężkim, niestabilnym terenie. Można powiedzieć, że spód chyba najbardziej przypomina czołg, a na górę możemy nałożyć sobie praktycznie wszystko. Od zabudowy ładunkowej w wersjach obracanych wyładunek jest praktycznie w trzystu sześćdziesięciu stopniach. Również nie musisz nawracać taką maszyną, wystarczy, że się obrócisz w kierunku przodu jazdy, tak jak w koparce. Jestem ciekaw, czy ktoś tym jeździł w Polsce i czy przedstawiciel handlowy ma jakieś modele na testy, bo chętnie bym się nią przejechał. A tobie jak się podoba taka maszyna i co byś dodał do niej na górę? Oprócz oczywiście tego, co wszyscy najpierw byśmy chcieli, czyli działko lub wyrzutnie kartofli, wiadome. Zastosowań widzę wiele, a według mnie to ciekawa alternatywa dla maszyn poruszających się po terenach podmokłych i grząskich.